Hej siemanko, ty rodzinka śmiesznych, a dzisiaj jest mega spontaniczny odcinek, a więc zobaczycie, co za chwilę będzie się działo. Tak jak zapewne widzicie z tytułu, dziś będziemy budować pokój, z którego będziemy patrzeć, co dzieci robią. A więc najpierw musimy zbudować ten pokój. Na szczęście dzieci sobie teraz poszły do kolegów, z sąsiedztwa oczywiście. No i my zbudujemy teraz ten pokój. No i tak, mamy jakiś karton i dwie kartki. Teraz pora zrobić dziurę w naszym... I spróbujemy to jakoś zrobić. Cześć widzowie! Dobra widzowie, jak oto widzicie, mamy już tutaj ścianę. Tu wszystko jest zasyfione na razie. Podpory są. Mam nadzieję, że dzieci tutaj będzie stała kanapa normalnie, więc nie będą tego widziały. Dobra, posprzątam to. Abracadabra, kanapa! O wow, kanapa się pojawiła. Abracadabra, łóżko! O wow, łóżko się pojawiło. Zabarykadować to okno. Ono jest wysokie, więc nikt go nie powinien też widzieć. Nie pytajcie, skąd mam palmę w mieszkaniu. Ale dobra, dzieci za chwilę powinny być, żona też. To żona powinna być pierwsza, to ją zaproszę do swojego pokoju.
Hej, Janku, posprzątałeś ten dom? Bo wiesz, że dzisiaj się przyspieszymy i już robię obiad.
Tak, posprzątałem, nawet wyniosłem gruz.
Jaki gruz? Nie robiliśmy żadnego remontu.
Ja robiłem. Spójrz tylko na dziurę u góry.
Aha, no i co chcesz z nią zrobić?
Wejść tam.
Po co i w ogóle po co ją zrobiłeś?
Żeby zobaczyć, co robią dzieci, gdy nas nie będzie w domu.
Idealny dzień załatwiłeś, kiedy nasze dzieci zostają w domu, a my idziemy zapłacić za wakacje.
Dosłownie. To dawaj, wchodzimy tam. Ogólnie pewnie teraz zapytacie się, jak to wygląda. Czyli tak, powiedzieliśmy dzieciom, że
Idziemy na zakupy, a jutro zapłacimy za te wakacje.
tak. I już wyszliśmy dla nich. Tam są w środku. Za chwilę zobaczycie nagranie z kamery naszej w domu.
O, widzicie? Są tam dzieci, stoją. Myślą, że wyszliśmy. Widzicie tam Krzysia i Laurę stoją, myślą, że myśmy już sobie poszli. A tak naprawdę... Ej, Laura, co ty na to, żeby poskakać na łóżku?
Ale rodzice na nie pozwalają.
Trudno, nie ma ich.
Dlatego już mam takie niemiękkie łóżko.
Ale widziałeś, co oni robią? Oni nam skaczą po łóżku.
Znudziło mi się, Krzysiu.
Mi też.
Może poróbmy coś innego.
Może porozwalajmy krzesła?
Zróbmy bazę.
Tak, baza z krzeseł to bardzo dobry pomysł. Co te dzieci robią?
Dlatego zawsze są tak rozwalone po całym domu krzesła, jedno z nieba.
Czemu oni będą robić jakąś bazę z krzeseł? Błagam, weźcie mnie już stąd. Dobra, zabierzmy te krzesła.
Okej, mamy wszystkie krzesła ułożone. Z tym stołem to było największy problem, prawda, Krzysiu?
Prawda. Laura, to był naprawdę dobry pomysł.
No, mówiłam.
Matko jedyna Matylda, widzisz, co oni tam robią?
No, Krzysiu stoi na stole.
To jest straszne, Matylda. Oni nam rozwalają mieszkanie, jak nas nie ma.
A dobra, potem to sprzątają.
No zawsze im jakimś cudem wychodzi posprzątanie. Jakby tak sprzątali naprawdę cały dom, to wtedy byłoby fajnie.
No.
Poskaczę trochę po tym stole, Laura.
Nie, Krzysiu, lepiej tego nie rób.
Hop, hop, hop.
Krzysiu! Wiesz, co się tam stało?
Właśnie nie wiem.
Może chodźmy, przeskoczmy przez to okno już.
Dobrze, Matylda, ty idziesz pierwsza, bo ty jesteś grubsza.
Okej. O ty ja. Dzieci, idę.
Matylda, no powiem ci, że nieźle.
Ui.
Mamo, co ty tam robisz?
Ratuję was teraz.
Jak ty się tam zespawnowałaś?
Siedziałam tam.
Co?
Z tatą.
To zawsze nas podglądasz?
Nie, tata to wymyślił.
Dobrze, mamo, boli mnie strasznie ręka.
Ojejku, Krzysiu, to nie wygląda zbyt dobrze. Idziemy od razu na SOR. Janku, wychodź!
A, nie zmieszczę się. Ta ściana może nie wytrzymać. Pomocy. Ała, ta ściana.
Szybko odpalaj auto, Janku!
A wy zobaczycie już w następnym odcinku, jak jedziemy z Krzysiem do szpitala. Do zobaczenia. Albo dostaniecie jeszcze jeden bonusowy filmik, jak grafitujemy tą ścianę.